Witam serdecznie. Bardzo często słyszę, że w zakładach narzekają na tarcze do szlifowania stali. Ze względu na to, że się niektóre sypią, kurzą, przez to siadają szlifierki kątowe. Dlatego postanowiłem dzisiaj zaprosić specjalistę z firmy Rodus, Pawła Wróblewskiego, który nam przybliży tarcze przeznaczone do szlifowania i obróbki metalu. Witam Cię, Pawle.
Witam, cześć.
Paweł, co nam opowiesz o tarczach do szlifowania?
Chciałem przedstawić dwie grupy tarcz do szlifowania. Po pierwsze, tarcze tak zwane korundowe do szlifowania. U nas one są grubości siedmiu milimetrów. Są to tarcze do szlifowania bardzo zgrubnego, bardzo ciężkiego i w kolorystyce do szlifowania nierdzewki, stali czarnej, aluminium i kamienia oraz tarcze listkowe. Różnica między tymi tarczami jest taka, że przy tarczach listkowych mamy tutaj, oprócz, mamy przy szlifowaniu mamy troszeczkę więcej możliwości ze względu na to, gdzie wykorzystujemy narzędzia przy, z regulacją obrotów. Możemy szlifować zgrubnie lub też mamy lepszą kontrolę nad materiałem.
No właśnie, często teraz słyszę od klientów, że im się te tarcze sypią, nie wytrzymują. Zwróćmy uwagę, bo tak, nie każdy zwraca uwagę, że pod dyski listkowe powinna być tarcza z regulacją.
Tak.
I bardzo ważną rzeczą jest dobór dysku, czyli musimy kupić odpowiedni do swoich potrzeb.
Tak.
No właśnie, i opowiedzmy w skrócie, którą tarczę do czego byś zaproponował.
To może tak. Najpierw z takich ciekawostek. E, tarcza typu Vision. Jest to tego typu tarcza listkowa z okienkiem, gdzie widzimy obrabiany materiał. E, dzięki, e, dzięki tej tarczy widzimy, co dzieje się z materiałem. Przy szlifowaniu e, nierdzewki e, mamy możliwość nieprzegrzania materiału e, i e, pełni kontroli nad materiałem. Tą tarczę akurat mam założoną na szlifierce, to może pokażę Państwu, jak to wygląda. Cały czas widzimy, co się dzieje z materiałem. Tarczę tą można tak samo wykorzystać przy szlifowaniu drewna, gdzie mamy pełną kontrolę nad materiałem.
No, słyszałem, że właśnie upodobali sobie ją rzeźbiarze, ale też moim zdaniem, jak ktoś obrabia jakieś drogie elementy, to widzi, co robi.
Tak, zwłaszcza dla mniej wprawnych szlifierzy.
No właśnie, i tutaj teraz następna w kolorze niebieskim.
Tak, jest to tarcza o nasypie cyrkonowym. Tarcza przeznaczona jest do stali czarnej, nierdzewnej lub też drewna.
I kolejna tarcza z, z nasypem ceramicznym. Różnica między tymi tarczami jest taka, że nasyp ceramiczny, drobiny tego nasypu w momencie, gdy szlifujemy się, wykruszają. Każda kolejna, która się odsłania, jest dalej ostra i gotowa do pracy. Dzięki temu ten nasyp jest sześć razy bardziej wydajny od standardowego nasypu. Jedna tarcza potrafi zastąpić sześć standardowych tarcz.
Czyli klient, inwestując w taką tarczę, yy, robi non-stop, nie musi co chwilę wymieniać tarczy. No i oczywiście ona się też tak nie sypie.
Tak, mamy szybkość pracy, jakość pracy, no i jedną tarczą praktycznie zastępujemy sześć innych tarcz, a więc wydajność ekonomiczna tutaj jest dość duża.
Wracając jeszcze do tych tarcz, tutaj widzę, że też jest jedno kółko. Czy te w ofercie są z trzema?
E, tak, w ofercie występują w linii Alpha, Pro i Top, gdzie będzie to się przekładało nad, nad zużywaniem i nad jakością tarcz.
Czyli ogólnie jak ktoś kupuje do przemysłu, też na to musi zwracać uwagę.
Tak.
No i tutaj mamy następną tarczę do aluminium. Opowiedz mi bliżej o tej tarczy.
Tak, jest to tarcza e, typowa do aluminium. Aluminium jest e, bardzo niewdzięcznym materiałem do obróbki. E, bardzo się klei, bardzo się nalepia, zalepia. Jest to e, specjalny rodzaj e, tutaj do, doboru materiału e, tych listków, dzięki któremu przy szlifowaniu, obrabianiu e, aluminium e, tarcza jest dużo bardziej żywotna od takiej podstawowej i możemy więcej rzeczy tutaj zrobić.
Paweł, mi się wydaje, że klienci, którzy się zdecydują na kupno którejś z tych tarcz dobrej do swojej roboty, to powinni zaoszczędzić dużo pieniążków, bo oczywiście dobrze dobrana tarcza to robi nam oszczędność w czasie i w pieniążkach.
Zgadzam się. Dobrze dobrana tarcza jest to zysk i czasu, i e, pieniędzy.
No, także Paweł, dziękuję Ci za przybycie do naszego programu, a Was zapraszam do następnych odcinków P P N.
Dziękuję również.